Witajcie kochani, tu Meri.
I Mario.
No i platynowa siódemka.
Czyli premiera dzisiejsza. Ładna zdrapeczka.
Bardzo ładna.
Wygląda fajnie, się dosyć błyszczy.
Mhm.
Taka tutaj fikuśna, taka, taka o.
Odmiana tej siódemki bonus siedem, nie?
Błyszczy, błyszczy, tak, dokładnie. No bo podobna do bonus siódemki, dokładnie.
Podobna, no. Tak, tylko kolorek, nie?
<clears throat> Ale ładna jest, to trzeba przyznać. Zobaczymy, jak się będzie drapać. Co do wygranych, no to tutaj jest dosyć standardowo, jeśli chodzi o pułapy, tak? Czyli powiedzmy od dziesięciu złotych poprzez tam dwadzieścia, trzydzieści, pięćdziesiąt, siedemdziesiąt, sto siedemdziesiąt, czterysta siedemdziesiąt, no już te fajniejsze, czterysta siedemdziesiąt, no i czterysta siedemdziesiąt tysięcy na koniec.
No. <laughs> Ale zanim zaczniemy drapać, kochani, chcieliśmy tylko Was jeszcze zaprosić na sobotę trzydziestego teraz października na live o godzinie osiemnastej trzydzieści.
No ale pe...
Serdecznie zapraszamy naszych gości.
Dokładnie. A teraz zaczynamy premierkę.
Tak.
Kupiliśmy sobie,
Po kolei są to zdrapeczki.
tak, kupiliśmy sobie cztery sztuki. No zobaczymy, no.
dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć. No tak niestety pani dała.
Z końca paczki są, zobaczymy.
Tak. Dobra, no to zaczynamy, kochani, a wy trzymajcie mocno kciuki. Czy coś wygramy? No nie chcielibyśmy pustaka mieć, nie? Żeby chociaż jedna by się przydała wygrana, ale zobaczymy, jak to wyjdzie.
No raczej byłby niewskazany.
No Mario gra pierwszy.
A, to mój, my, ten zaszczyt mnie kopnął tym razem, tak?
Tak, tym razem, no, no to trzeba tak, wiesz, na zmianę, nie?
Dobra. No, no, jasne.
Raz ja pierwsza, raz ty, no.
Dobra, to przybliżymy. I co szukamy? Szukamy oczywiście platyny i siódemek.
Siódemka mnoży razy dwa.
I co my tu mamy? Przede wszystkim to musimy znaleźć, gdzie są symbole.
To tak właśnie nie od brzegu.
O, dobra, tu jest muszka. Kolejną mamy koronę.
Oglądaliśmy niektóre już premierki, naprawdę mieliście super wygrane.
O, no i jest platyna, zera nie będzie.
Jest! No to super. No to będzie pewnie tylko ta jedna, jak to po kolei są cztery zdrapki, to <laughs> trafiłeś.
Podkówka. No, oby nie.
A właśnie ja chciałam numer dwadzieścia pięć, no nie dałeś mi.
Zobaczymy. Dobrze, dobrze. Trofeum podzieliłaś najpierw.
No ale potem mówiłam, może wezmę dwadzieścia pięć.
<laughs> Kuferek. I mamy zegarek. Rubinek. Prezent. Słoneczko.
No.
No, szukamy kolejnych platyn. O, jest platyna.
I ale fajnie. Ale ktoś miał trzy platynki i siódemkę, nie pamiętam kto, no.
Jest druga. O, zobaczymy. Narty. No, ta się zaczyna dużo lepiej niż bonus siedem, który nas bardzo nie lubił.
Bardzo, bardzo ładnie miała, miał, o.
O, platynka.
Ma, miał majorek z piękną wygraną.
Kolejna platynka.
Kto jeszcze miał taką ładną?
No to już wiem, że mamy przynajmniej trzy dychy, czyli na pewno będzie nie tak najgorzej.
To pięknie, ja się tak cieszę, bo ja się bałam właśnie tej zdrapki, że będą jakieś pustaczki.
Tulipanek. Wisienki i pierścionek.
No to masz trzy dychy, no Mario, brawo, bo trzy dychy jest, jest...
Dobra. To patrzymy, co, co tu ukryli.
O, daleko schowali. Jest pierwsza dyszka.
dziesięć, to będą trzydzieści złotych.
Dobra, tu mamy drugie dziesięć.
Ładnie.
I tu mamy trzecie dziesięć.
Brawo.
No, elegancko.
Oj, ta, ta zdrapka będzie u nas gościć chyba. No i teraz już wiadomo, te trzy nasze.
G, G, G.
Dwudziestka piątka wygrała, no to teraz te trzy pewnie już będą pustakowe, bo to po kolei.
No i super. No ale zobaczymy. Jeszcze nic nie, nic nie jest przesądzone, Lotto potrafi różne rzeczy.
Zobaczymy. Tak. Teraz moje z numerkiem dwadzieścia dwa. Aha, muszę tak przesuwać, no nie?
Mhm.
Fajnie się drapie?
No, przynajmniej tym moim drapakiem.
Aha. A co ja mam?
Pantofelek.
Szpilka, szpilki, kłódka, yy, trofeum, tak? Chyba to takie coś.
No, tu przynajmniej nie ma takiego podjudzacza, jak był w bonus siódemce, czyli tej kawy, która była podobna do pliku, nie? Tutaj przynajmniej wyraźniejsze symbole są.
Muszka, klucz,
Rubin.
to jest rubinek.
Bardziej wygląda jak koło ratunkowe, no ale dobra, powiedzmy, że rubin.
<laughs> No, koło ratunkowe podkowa. To by się przydało to koło ratunkowe, bo no.
No.
<laughs>
Przesuń trochę. <coughs>
Co my tu mamy teraz? Jakiś tulipan, tak? Chyba.
Tak, kwiatek jakiś tam jest.
No.
Wisienka. O, to teraz idziemy w owoce.
Wisien. A czemu ty mówisz za... Ja teraz nagrywam, znaczy się drapię, a on mi to komentuje.
Dobrze. Tak, gwiazda.
Gwiazdeczka. Samochodzik. O, maluch. sto dwadzieścia sześć P. <laughs> I teraz mamy brązoletkę.
Bransoletę.
No ja nie będę już miała, bo to już ta jedna będzie wygrana i koniec. Pierścionek, róża.
E, podsuń trochę, podsuń, podsuń, bo już przestaje być widać.
Oj, przepraszam. <laughs> Ja nigdy nie patrzę w ten statyw. Dobra. Co kolejne mamy? Zegarek, czyli budzik. Koronkę. Kwiatek. No ja tu już nie będzie więcej. Ta jedna zdrapka <laughs> będzie tylko prezent. A może w tej prezencie jest siódemka. <laughs>
No to jest pytanie, czy zobaczymy siódemkę.
Słoneczko i narty.
Narty.
Czyli tutaj gdzieś chyba powinno być, tak?
No u mnie były po lewej stronie, ale tu pewnie będą po tej.
No bo to różnie jest. O, tak, to jest pustaczek.
Zależy. No dobra, teraz moja zdrapeczka z numerem dwudziestym trzecim. I zobaczymy, czy będzie podwójnie, czy nie. Czy obie coś dadzą? I mamy tak, pantofelka, pierścionek, różyczkę, kwiatka, Eee, naszyjnik.
Naszyjnik.
Tulipanka.
Mucha.
Muszkę. Prezencik. Wisienki. O.
Dobrze, dalej, dalej. <laughs>
Dalej, dalej, tak, żeby było widać. Gwiazdeczka.
No w ogóle jest ładna zdrapeczka.
Biedroneczka. No ładna, bardzo ładna.
No.
Tylko żeby nie było, że jedna na paczkę coś wygrywa, nie?
Nie, no to, ta na pewno będzie tylko jedna.
Bransoletka.
No bo mamy po kolei.
Zegarek. Trofeum.
Także ja już nie mam szans wygrać.
Dlaczego?
<laughs> A ja mówiłam, że chcę dwadzieścia pięć przed, przed nagrywaniem.
Perfumki. Kuferek.
A to się nie chciałeś zgodzić.
Korona. Fiacik.
<laughs>
Narty. I ostatni jest klucz. No dobra, czy ja tu mam pustaczka? Mm. Gdzie on tu ma te swoje kontrolne C O? Dobra.
No i moja ostatnia też zdrapeczka z numerkiem dwadzieścia cztery, czyli nie będzie. Na pewno, bo dwadzieścia pięć była wygrana, trzy dychy. No ale trzeba zdrapać. Drapiemy. A co tam? Co my tu mamy? Perfumy. Narty. Samochodzik. Tulipanek. Pantofelek, czyli szpileczka. Korona. Prezent. Kwiatek. Rubin. Mucha. Zegarek. Róża. No mówiłam, że tylko będzie ta wtedy jedna, ale i tak jest ok. Biedra. Wisienka. To jest trofeum. Pierścionek. Kuferek. Klucz i ostatnie są bransoletka. No mówiłam. Mówiłam, że będzie tylko jednak po kolei, ale dobrze, dobrze, kochani, że coś wpadło. To tutaj z tej strony?
No.
Tak. E, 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 nie ma, tylko jest E, M. <laughs>
Mhm.
No dobra, czyli teraz podsumowanie.
No, <laughs> nie jest źle, nie jest źle.
No, pre-, no premierka całkiem przyzwoita. No nie, nie jesteśmy na plusie, nie jesteśmy na zero, trudno. Ale trzy dyszki z czterech, bardzo udany wynik.
Ale jest jedna, druga platynka, trzecia, czyli trzydzieści złotych na czterdzieści, dziesięć na minus.
Platynka, druga platynka.
Jest dobrze, gratuluję Ci bardzo, ale bardzo jest mi smutno, że nie chciałeś mi tej zdrapeczki dać, więc
A, dziękuję, dziękuję. Cóż.
musisz mi kupić nową. Kupić mi kolejną dwadzieścia pięć z innego, innej, innej paczuchy.
A, innej paczki.
No. Nie no, super, super.
No na pewno będzie się pojawiać, bo fajna jest.
Ładna, bardzo ładna. Fajnie się cieszymy, że coś jest. Na pomnożenie będzie lub na właśnie na zdrapeczki na live. Także kochani, jeszcze raz zapraszamy w sobotę osiemnasta trzydzieści. Kto będzie chciał, to będzie nam bardzo miło Was gościć na naszym live'ie w sobotę trzydziestego. Także pozdrawiamy, do zobaczenia, do usłyszonka i do kolejnych naszych odcineczków.
Pa, pa, pa. Niebawem się znowu zobaczymy.
Tak, niebawem będziemy. Pa, kochani, udanych premierek życzymy Wam. Pa!